Baśń o Fantaghiro, czyta Alice głos A I, wygenerował Kapi dwa tysiące jeden vel Agorek. Tekst powstał na podstawie znanej toskańskiej baśni. W dawnych czasach żył sobie pewien król, który nie miał żadnego syna, lecz tylko trzy piękne córki. Najstarsza zwała się Calorina, średnia Assuntina, a najmłodsza Fantaghiro, osoba piękna, gdyż była najpiękniejsza ze wszystkich. Król ten cierpiał na osobliwą chorobę, której nikt dotąd nie potrafił uleczyć. Biedny człowiek całe dnie spędzał zamknięty w swej komnacie, gdzie stały trzy krzesła. Jedno błękitne, drugie czarne, a trzecie czerwone. Każdego ranka jego córki przychodziły go odwiedzić i spoglądały, na którym krześle usiadł. Jeśli siedział na błękitnym, oznaczało to radość, jeśli na czarnym – śmierć, a jeśli na czerwonym – wojnę. Pewnego dnia weszły do komnaty i ujrzały ojca siedzącego na krześle czerwonym, tym, które oznaczało wojnę. Najstarsza zawołała: Ojcze, cóż się stało? Król odparł: Otrzymałem list od naszego sąsiada, króla z sąsiedniego królestwa. Wypowiedział mi wojnę, a ja, jak widzicie, jestem chory i niezdolny, by stanąć na czele armii. Muszę więc znaleźć dobrego wodza, lecz gdzie ja go znajdę w tak krótkim czasie? Na to najstarsza córka rzekła: Jeśli mi pozwolisz, ojcze, sama poprowadzę twoje wojsko. Zobaczysz, że potrafię dowodzić żołnierzami. Nie ma mowy, król westchnął zniecierpliwiony. To nie są sprawy dla kobiet. Ale córka nie ustępowała. Pozwól mi się sprawdzić, błagam. A zanim dojdzie do bitwy, chcę pójść do naszego sąsiada, by porozmawiać i spróbować zapobiec wojnie. Król zastanowił się chwilę, po czym powiedział: Dobrze, ale jeśli po drodze zachowasz się jak kobieta, wrócisz natychmiast do domu, bez żadnego sprzeciwu. Księżniczka zgodziła się na te warunki. Król wezwał swego najwierniejszego giermka, Tonina, i rozkazał mu, by wyruszył z nią konno i towarzyszył jej w drodze. Uważaj tylko, dodał. Jeśli moja córka zacznie mówić o kobiecych sprawach, masz ją natychmiast zawrócić do pałacu. Tak też się stało. Księżniczka i Tonino dosiedli koni i wyruszyli w stronę granicy, prowadząc za sobą całe królewskie wojsko. Po długiej podróży dotarli do pięknego trzcinowiska. Och, jakie piękne trzciny! Zawołała księżniczka. Gdybyśmy mieli takie w domu, ileż ładnych wrzecion moglibyśmy z nich zrobić, żeby prząść wełnę.
Tonino aż podskoczył na siodle. Do domu, do domu! Krzyknął. Pani właśnie pomyślała jak kobieta. I tak wrócili do zamku, prowadząc za sobą tysiąc żołnierzy, bez żadnej chwały. Nazajutrz do komnaty króla weszła córka średnia. Ojcze, powiedziała, pozwól, że tym razem to ja poprowadzę armię. Może mnie się powiedzie. Król zawarł z nią te same warunki, co z jej starszą siostrą i znów powierzył ją pod opiekę wiernego Tonina. Nie tracąc czasu, ruszyli w drogę, a za nimi potoczyło się całe wojsko. Dotarli do trzcinowiska, lecz księżniczka, pamiętając los siostry, zachowała milczenie. Jednak gdy przeszli przez las pełen prostych, gładkich słupów, wyrwało się jej: Spójrz, Tonino, jakie piękne, gładkie pale! Gdybyśmy mieli takie w domu, można by z nich zrobić mnóstwo wrzecion do przędzenia wełny. Tonino natychmiast się obruszył. Do domu! Zawołał. Pani znów pomyślała jak kobieta. I tak, smutni i zawstydzeni, wrócili do pałacu, a tysiąc żołnierzy znowu musiało zawrócić. Biedny król nie wiedział już, co począć. Choroba go osłabiała, wróg zbliżał się do granic, a on czuł się całkiem bezradny. Wtem do sali weszła najmłodsza z córek, Fantaghiro. Uklękła przed ojcem i rzekła: Ojcze, pozwól i mnie wyruszyć na wojnę. Król machnął ręką. Nawet o tym nie myśl, tyś jeszcze dziecko. Skoro twoim siostrom się nie udało, jakże mogłoby się udać tobie? Fantaghiro uśmiechnęła się łagodnie. Rozumiem cię, ojcze, powiedziała cicho, ale cóż ci szkodzi dać mi szansę? Nic nie stracisz, a może zyskasz. Obiecuję, że nie przyniosę ci wstydu. Prosiła tak długo i z takim uporem, że w końcu król ustąpił. Wezwał znowu wiernego Tonina i dał mu te same polecenia, co poprzednio. Tymczasem Fantaghiro, podczas gdy obaj rozmawiali, ubrała się w zbroję, przypasała miecz i załadowała pistolety. Gdy stanęła przed nimi, wyglądała jak prawdziwy rycerz, dzielny i piękny jak smok z legendy. Tak więc Fantaghiro i Tonino dosiedli koni i wyruszyli w drogę, prowadząc za sobą całe królewskie wojsko po raz trzeci. Minęli trzcinowisko. Nic nie powiedziała. Minęli las prostych słupów. Milczała jak ryba. W końcu dotarli do granicy królestwa. Tam Fantaghiro zatrzymała żołnierzy i rzekła do Tonina: Ty zostań tutaj z armią. Zanim zaczniemy wojnę, chcę zobaczyć naszego przeciwnika twarzą w twarz. Król sąsiedniego królestwa był młody i przystojny. Gdy tylko zobaczył Fantaghiro w zbroi, pomyślał sobie: ten książę nie jest jak inni. Przysiągłbym, że to dziewczyna w przebraniu. Lecz na głos rzekł tylko: Zapraszam cię, książę, do mego pałacu. Chciałbym cię gościć i porozmawiać o sprawach, które nas dzielą.
Fantaghiro, pewna siebie, skinęła głową i przyjęła zaproszenie. Gdy przybyli na miejsce, młody król pobiegł do swojej matki i w wielkim uniesieniu zawołał: Matko, matko, przybył dowódca wrogiej armii. Fantaghiro, osoba piękna, ma oczy czarne i słowa słodkie. O matko, zdaje mi się, że to panna. Królowa matka spojrzała na syna z powagą i rzekła: Jeśli chcesz się przekonać, zaprowadź go do sali zbrojnej. Jeśli to kobieta, nie spojrzy na oręż, a już na pewno nie weźmie go do rąk. Syn uczynił, jak mu kazano. Ale Fantaghiro wzięła się do rzeczy po męsku, zdejmowała ze ścian miecze, próbowała je jeden po drugim, sprawdzała ciężar, ostrze, równowagę, a potem sięgnęła po pistolety i strzelby, badając, czy dobrze się ładują i czy celnie strzelają. Król wrócił do matki cały rozgorączkowany, serce waliło mu jak bęben i rzekł: zachowywał się jak mężczyzna, ale ja i tak wiem swoje. Fantaghiro, osoba piękna, ma oczy czarne i słowa słodkie. O matko, zdaje mi się, że to panna. Królowa westchnęła i odparła: Dobrze więc, zróbmy drugą próbę. Zaproś go na obiad. Jeśli przy krojeniu chleba przyciśnie bochenek do piersi, to kobieta. Jeśli będzie go trzymał w powietrzu, to mężczyzna. Król posłuchał. Podczas uczty Fantaghiro chwyciła chleb i nie wahając się ani chwili, pokroiła go w powietrzu jak prawdziwy rycerz. Lecz serce króla wcale się nie uspokoiło. Po uczcie wrócił do matki i zrozpaczony powtórzył: Fantaghiro, osoba piękna, ma oczy czarne i słowa słodkie. O matko, zdaje mi się, że to panna. Królowa machnęła ręką. Synu, postradałeś rozum. Ale skoro już tak bardzo ci na tym zależy, zrób ostatnią próbę. Zaproś go, by spędził z tobą noc w twoim łożu. Jeśli to dziewczyna, na pewno odmówi. Król, nie czekając ani chwili, poszedł do Fantaghiro i rzekł: Jeśli chcesz mnie uszczęśliwić, książę, śpij tej nocy w moim łożu. Fantaghiro uśmiechnęła się chytrze. Z największą chęcią, wasza królewska mość, odparła. Jeśli taka jest twoja wola, śpijmy razem. Tego wieczoru podano wino, w którym potajemnie rozpuszczono silny środek nasenny przeznaczony dla Fantaghiro. Lecz dziewczyna, domyślając się podstępu, nie wypiła ani kropli. Zamiast tego podniosła kielich i zaintonowała żartobliwą pieśń. Pij, towarzyszu, pij do dna, bo jeśli nie, zabiję cię ja. Król, rozbawiony, odpowiedział: Nie zabijaj mnie, przyjacielu. Napiję się, jak przystało królowi. I wypił. Wkrótce po kolacji padł na łoże i zasnął snem tak twardym, że chrapał jak niedźwiedź w zimie.
Kiedy się obudził, Fantaghiro już stała ubrana w mundur dragona, gotowa do drogi. Nie wiedział już, kim ona jest, kobietą czy mężczyzną. Serce paliło go jak ogień, a rozum odmawiał posłuszeństwa. Pobiegł więc z rozpaczą do matki i po raz ostatni wyznał: Fantaghiro, osoba piękna, ma oczy czarne i słowa słodkie. O matko, zdaje mi się, że to panna. Królowa, widząc, że synowi rozum odebrało z miłości, westchnęła ciężko. Dobrze więc, rzekła, dam ci ostatnią próbę i będzie to próba ostateczna. Zaproś tego twojego gościa, by jutro rano wykąpał się z tobą nago w ogrodowej sadzawce, tej, w której pływają nasze ryby. Jeśli to kobieta, odmówi albo zdradzi się sama. Król pobiegł czym prędzej do Fantaghiro. Książę, rzekł z uśmiechem, jutro o świcie wykąpiemy się razem w mojej sadzawce. Woda tam czysta jak kryształ i ciepła od słońca. Fantaghiro odparła spokojnie, z największą chęcią. W moim domu kąpię się codziennie, a to już dawno nie miałam tej przyjemności. Tylko dziś nie mogę, jutro będzie lepiej. Wtedy razem się wykąpiemy. Gdy król odszedł zadowolony, Fantaghiro natychmiast przywołała wiernego Tonina. Wsiądź na konia i pędź do mego ojca, poleciła. Zanieś mu ten list, powiedz, że jeśli nie zrobi tego, o co go proszę, jutro zginę. W liście napisała, by król ojciec przysłał rankiem żołnierza z wiadomością, że umiera i chce ujrzeć swego ukochanego syna przed śmiercią. Tonino ruszył z całych sił. Nazajutrz, gdy słońce wstało nad ogrodem, król i Fantaghiro spotkali się przy sadzawce. Król natychmiast zrzucił z siebie ubranie i wskoczył do wody. Chodź, książę, zawołał wesoło. Woda cudownie chłodna, a dzień gorący. Fantaghiro się uśmiechnęła, lecz nie ruszyła z miejsca. Czekaj chwilę, wasza królewska mość. Zgrzałem się w drodze, muszę się trochę ochłodzić, bo dostanę dreszczy. Zaraz przyjdę. Tak mówiła, by zyskać na czasie. Wypatrywała bowiem wysłannika od ojca. Król tymczasem nie przestawał nalegać. Zdejmij zbroję i przyjdź. Tu jest jak w raju. Fantaghiro tylko uśmiechała się i mówiła: ach, królu, czuję dreszcze w nogach i ramionach. To zły znak, coś niedobrego wisi w powietrzu. Bzdury, odparł król. Wejdź do wody, zaraz ci przejdzie. W tej chwili rozległ się tentent końskich kopyt. Fantaghiro klasnęła w dłonie z radości. Słyszę konia. Nadjeżdża mój żołnierz. Po chwili rycerz stanął przed nią i wręczył list. Fantaghiro otworzyła go drżącymi dłońmi, przeczytała i zwróciła się do króla. Wybacz, najjaśniejszy panie, ale mam złe wieści. Mój ojciec leży na łożu śmierci i pragnie mnie ujrzeć po raz ostatni.
Mówiłam przecież, że te dreszcze coś zapowiadały. Muszę natychmiast wracać. Jeśli chcesz, zawrzyjmy pokój teraz, a potem, gdy tylko będziesz mógł, przyjedź do mnie w odwiedziny. Kąpiel zostawmy na inną porę. Król był zrozpaczony. Czuł, że Fantaghiro to kobieta, lecz nie miał dowodu. Musiał jednak pozwolić jej odejść. Zanim Fantaghiro wyruszyła, poszła jeszcze do komnaty, w której spała. Zostawiła na łożu kartkę z napisem: Fantaghiro kobieta przyszła i kobieta odchodzi, lecz król jej prawdy nie dowodzi. Nazajutrz rano król wszedł do tej komnaty, by choć zobaczyć miejsce, w którym spał jego tajemniczy gość. Znalazł liścik, przeczytał go i zaniemówił z radości i rozpaczy naraz. Matko! Zawołał. Miałem rację. Fantaghiro to kobieta. Patrz, sama to napisała. Nie czekając na odpowiedź, kazał zaprzęgać karety i ruszył w pogoń. Tymczasem Fantaghiro była już w pałacu ojca. Opowiedziała mu wszystko, co się wydarzyło i jak to pokój został zawarty bez jednej bitwy. Nie zdążyła dokończyć, gdy na dziedzińcu rozległ się łoskot kół i stukot końskich kopyt. To młody król przybył w szaleńczej jeździe, by odzyskać ukochaną. Rozmawiali długo, aż wreszcie postanowili, że skoro pokój zapanował między ich krajami, mogą się pobrać bez żadnych przeszkód. I tak też się stało. Fantaghiro została jego żoną, a po śmierci ojca królową dwóch królestw. Żyli długo, szczęśliwie i w pokoju, a lud śpiewał o niej. Fantaghiro, osoba piękna, o oczach czarnych, słowach słodkich, co męstwem i rozumem świat zjednała. Koniec!